Nazywam się Franciszek Kaczan, mam 22 lata, a filmowaniem interesuję się od około 5 lat. W 2K Studio jestem operatorem kamery, oświetleniowcem, kierowcą oraz ogólnie człowiekiem od rzeczy technicznych na naszych planach filmowych. Uwielbiam wszystkie wyzwania, jakie stawia przede mną filmowanie oraz to, że wykonując czysto teoretycznie jedną czynność, jestem w stanie poznawać ludzi z zupełnie innych kultur, z innymi pasjami oraz przede wszystkim innych twórców. Wtedy czuję wolność i niezależność w tym, co robię. W ten oto sposób poznaliśmy się jako ekipa 2K. Wszyscy mamy wspólne pasje, ale każdy z nas patrzy na świat trochę inaczej, co sprawia, że idealnie się dopełniamy. Między nami jest bardzo dobra relacja towarzyska. Nie mamy problemów, aby razem spędzać wolny czas, co przekłada się również podczas pracy na planach. Każdy z nas wie, jakie ma zadania i stara się je realizować jak najlepiej. I to jest niesamowite. Jestem również geekiem technologicznym. Interesuję się nowinkami ze świata sprzętu filmowego oraz wszelakiej maści sprzętu użytkowego, dzięki czemu prężnie rozwijamy wykorzystywane narzędzia, aby 2K kojarzyło się z najwyższą jakością. Ponadto uwielbiam podróżować. Zwiedzanie otaczającego nas świata potrafi poszerzać horyzonty, które ułatwiają mi pracę w branży kreatywnej. Staram się cały czas rozwijać, aby nie zostawiać w tyle z wszelakimi nowościami.